No i przed nami młoda gwiazda naszej reprezentacji, ale największa gwiazda naszej reprezentacji, Radosław Kawęcki. Kawa, mogę tak mówić. Kawa, uzyskałeś kwalifikację na Mistrzostwa Świata, kolejne Mistrzostwa Świata twoje. Masz w swoim dorobku Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy i teraz Mistrzostwo Świata na długiej pływalni. Powiedz, jak przygotowania w tym sezonie?
No, przygotowania były ciężkie, jak słyszałeś na pewno, że mam kontuzję, tak. Ale jak widać można pływać z kontuzją, można pływać z bólem. Trzeba przezwyciężyć ból. E, właśnie w środę lecę do Ptuja, e, nie, do Kopru lecę na obóz. Później przyjeżdżam do Polski i w Drzonkowie trenuję.
No, Kawa, ty słyniesz z tego, że bólu możesz w każdym stopniu przezwyciężyć, bo twoje treningi nie każdy jest w stanie wytrzymać, więc tak naprawdę pokazujesz to, że ciężką pracą i solidną pracą można dojść do sukcesu. Jesteś znakomitym tego przykładem.
No, dziękuję ci bardzo. E, no, jak zna każdy w Polsce, że mój, moje treningi u mojego trenera Jacka Miciula to nie są takie tylko do, prze, do przepłynięcia, są ciężkie, obciążające i trzeba być twardym i mocnym.
Jacek, Jacek Miciul to bardzo dobry trener grzbiecistów, trenował swoją córkę. Dzisiaj macie tobą pod, ciebie pod opieką. Tak naprawdę od takiego małego szkraba jesteś e, z panem Jackiem, więc wydaje mi się, że ta droga jest zdecydowanie bardzo dobra. Do Rio pewnie dalej w tym samym składzie.
No, mam taką nadzieję, że do Rio, a może jeszcze dłużej. Jeszcze nikt tego nie powiedział. Zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że do Rio i po Rio też na pewno będę trenował jeszcze.
Nie no, jesteś bardzo młodym zawodnikiem, więc po Rio spokojnie możesz trenować. Dzisiaj skupiamy się na Mistrzostwach Świata, potem, potem właśnie kolejne imprezy Rio, no ale trzymamy kciuki, co najważniejsze, za, za Mistrzostwo Świata. Powiedz mi, no bo słyszałam, że ta kontuzja bardzo mocna, że to naciągnięcie mięśnia, zerwanie mięśnia, naderwanie mięśnia, więc y, y, ból jest naprawdę solidny.
Naderwana. No, ból jest solidny, nieraz na treningu płakałem, no ale przezwyciężyłem, dałem, powiedziałem sobie, że przepłynę ten trening, no i przepłynąłem i jakoś, no, staram się nie myśleć o tym bólu.
Jakoś te kontuzje w tym roku się ciebie trzymają, bo i choroby, i kontuzje, po prostu wszystko przezwyciężasz, ale miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będzie już bez tego. To wyniki na pewno w stu procentach jeszcze lepsze, choć dzisiaj nie, nie mamy na co narzekać.
No, jak to się mówi, co nas nie zabije, to nas wzmocni, nie? Ale tutaj właśnie szykowałem się na rekord Polski, no odcięło mi trochę dzisiaj prąd na ostatnich pięciu metrach, no ale to na pewno przez te cztery dni, które są obciążające strasznie i męczące i dlatego.
Koper to cudowne miejsce, tam jest, wiesz, basen na świeżym powietrzu, zaraz koło wody, można wskakiwać z basenu do, do wody otwartej, więc i mocny trening i, i będziesz też, nabierzesz tego, tej pozytywnej energii słońca, więc trzymam kciuki i będziemy obserwować ciebie w Barcelonie.
No, Jak to można powiedzieć, że w Koprze lubię tam jeździć, bo już tam byłem parę, dwa razy czy trzy i jest fajnie, tam przy, przytulnie jest, miejsce jest cudowne. Wypoczywać, trenować i, i jeść, i, i, no i spać, jak, jak wiesz o tym, że spać trzeba dużo.
I jeść. <laughs> Dokładnie. Sen, wypoczynek, jedzenie, podstawowa rzecz Radka. Trzymamy kciuki za niego w Barcelonie.
Dziękuję, dziękuję i do widzenia.